Po prawej stronie zaraz zbliżymy się do wsi Podczernino. A tutaj mamy właśnie około 1 kilometra od tych buków. Od 1972, zatem już ponad 30 lat <clears throat> rozpoznaję ciągle Parsętę i ciągle sprawia mi to ogromną przyjemność. Przedtem intensywnie wędkowałem. Wiele czasu spędzałem ze spinningiem, poznając coraz to nowe odcinki. No ale w końcu przyszedł moment, kiedy staje się to dla mnie zbyt uciążliwe. Są takie fragmenty wzdłuż brzegów Parsęty, których nie można pokonać w żaden sposób. To są duże zabagnienia, także... Ale zawsze to są jakieś ciekawe fragmenty. No ciekawość jest jednym z kolejnych powodów, żeby do tych fragmentów jakoś dotrzeć. To, co czynimy w tej chwili, to jest właśnie sposób na to, żeby praktycznie dotrzeć w każde miejsce, dotrzeć z aparatem fotograficznym, z kamerą. Zawsze mi to sprawiało przyjemność, no więc dlaczego mam tego nie kontynuować?
A jaka jest reakcja turystów, tych, no, dla których jest to oferta?
A osoby, które zdążyły, niewiele osób zdążyło z tego skorzystać, bo praktycznie rzecz biorąc próbujemy to rozkręcać dopiero na miarę możliwości finansowych, a są one na tyle skromne, że praktycznie rzecz biorąc nie możemy wyjść z tym szerzej. No to chyba wszystko, no, nic więcej tutaj.
Jakie są wrażenia tych, którzy płyną?
Wszyscy, którzy dotychczas płynęli, niezależnie od tego, na jaką pogodę trafiliśmy, są zauroczeni. I wcale się nie dziwię, że później, że istnieje już w tej chwili od pewnego czasu na przykład Stowarzyszenie Miłośników Parsęty. Skupiono ludzi, którzy właśnie podobnie jak ja są tą Parsętą zauroczeni. Mam nadzieję, że z chwilą, kiedy ludzie dowiedzą się, że stwarzamy takie możliwości, zechcą skorzystać z nich, że będą chcieli to po prostu realizować i w celach turystycznych, i rekreacyjnych po prostu. Parsęta dla kajakarzy, którzy chcą mieć jakieś trudności co nieco do pokonania, więcej wrażeń, to dla nich to jest trochę za nudna. Pięknie pokonywali tutaj te trudne odcinki, progi betonowe. Sądziłem, że będą musieli przenosić, przeskakiwali tak zgrabnie. No i w każdym razie wszyscy bardzo są zadowoleni.
W każdym razie
Ktokolwiek jest na wodzie, powiada, że spędził czas z ogromną przyjemnością. Tyle, że co, specjalnie ustawiliśmy się na pontony, nie kajaki, żeby umożliwić właśnie pełną swobodę w filmowaniu, fotografowaniu tych fragmentów, które Mijamy. Ale bardzo często zdarza nam się, kiedy płyniemy na silniku elektrycznym, tak jak w tej chwili, że zaskakujemy po prostu zwierzęta, które przychodzą <laughs> albo tutaj mają swoje legowiska, to zdarzało nam się, że patrzą na nas zdziwione, z jakąś taką dezaprobatą i wcale im nie spieszno. Nieliczne tylko oddalają się na nasz widok, a tak pozostają, wystawią sarny najczęściej, koziołki wystawiają jedynie z zaciekawieniem głowę, my przepływamy, one sobie pozostają dalej. Są ludzie oczywiście, którzy się najprawdopodobniej mogą nudzić, ale ja do nich chyba <laughs> nie będę należał nigdy. Każdą wolną chwilę chętnie spędzałbym właśnie w takiej scenerii. Latem szczególnie jest tak ogromnie przyjemnie tutaj, kiedy się nie słychać, a to, co się dzieje na brzegach, zresztą piękne ukwiecenia. No to jest wspaniała sceneria i przede wszystkim spokój.
Parsęta.